Tomku, ja zacznę wyjątkowo. Przede wszystkim wszystkiego najlepszego z okazji urodzin, bo to jest najważniejsze.
Dziękuję bardzo. Cudowne życzenia. Dzisiaj usłyszałem wiele dobrych słów. Dziękuję wszystkim i życzę wszystkim jak najlepiej, bo jak wam będzie dobrze, to i mnie będzie dobrze.
A czego sobie życzysz, albo czego ja mogę ci życzyć?
Wiesz, ja dużo w życiu mam i wiem, tak jak mówiłem, że nie zawsze te najprostsze rzeczy w życiu są najkorzystniejsze. Także życzę sobie takich wyzwań, żebym je umiał unieść i żebym, e, nawet jak będą jakieś ciężkie doświadczenia, które na ogół nas mobilizują do pracy, to żebym miał siłę je znosić. Życie jest różne. Żebym umiał widzieć, że dzisiaj pada deszcz i się cieszyć, a jutro świeci słońce i też się cieszyć.
A masz jakieś właśnie marzenia jeszcze do spełnienia?
Wiesz, e, marzenia e, takich mam jeszcze kilka artystycznych. Mam dużo przyjaciół wkoło siebie, mam dobrych, fajnych ludzi. Zdrowie się zawsze przyda, więc tu bym prosił, żeby zdrowie mnie nie opuszczało. A poza tym to jeszcze takie coś urodzić w sobie, coś, co jeszcze się tam domaga takiej satysfakcji z życia. No, to taki kolejny etap będzie.
A podróże?
Ja już z podróżami mam różnie, bo już i chcę jeździć i coraz mniej mi się też chce, bo bardzo doceniam też spokój, już nie lubię tych samolotów, tego zmęczenia i zaczynam dochodzić do czegoś takiego, że doceniam coś, co jest ciszą, u nas polskie Mazury albo góry. I oczywiście lubię pojechać, ale już też często widzę, jaki jest koszt podróżowania i wiem, że można też podróżować wewnętrznie. Podróże są ważne, jak się spotyka ludzi, uczy to nowych kultur, nowych jakości. Wtedy widzimy, że można inaczej, a nie tylko tak, jak jesteśmy przyzwyczajeni. Ale ja też sobie cenię coraz bardziej takie wewnętrzne podróże.
Mm. Dzisiaj był taki odcinek wyjątkowy, bo też disco panowało na parkiecie. Y, Jakie te twoje właśnie imprezy były? Za młodzieńca, a może i nawet teraz. Jak ty się lubiłeś bawić?
Ja jeszcze do tej pory mi się zdarza dobrze bawić. Ja dzisiaj właśnie poszedłem nad ranem spać, bo miałem dużo fajnych przyjaciół w domu. Wyszli, jak już się robiło widno. Więc dzisiaj tak się trochę bałem, że jestem taki wczorajszy urodzinowy <laughs> i sobie pomyślałem, jak to Iwaszkiewicz mówił, że mam Londyn w głowie. On mówił, że mam, że ktoś ma mgłę w głowie, to mówi, że ma Londyn w głowie, więc ja dzisiaj taki byłem trochę z Londynem w głowie. Ale tak, parkiet warto, warto z przyjaciółmi spędzić dobry czas na parkiecie. Dzisiaj Filip z kolei, przychodzi taki czas w życiu, Filip mówi, że on też imprezował nieźle.
Mhm. Codziennie.
A dzisiaj codziennie. No i tak, i, i, i może z życia, może nie ma co całego poświęcać na balowanie, ale jakąś część. I umieć się zatrzymać <laughs> w tym balowaniu. I powiedzieć teraz, dobra, wajcha w drugą stronę, idziemy do domu, do rodziny, do przyjaciół, żeby tak nie zostawić wszystkiego samopas.
Tomek, ale ty miałeś na przykład taką sytuację, że nie wiem, znalazłeś się na dnie albo że um, pourywał ci się film, nic nie pamiętałeś?
Eee, Jak byłem na studiach, to pamiętam wtedy były takie sytuacje parę razy, że pojawiająca się wódka powodowała, że nic nie pamiętałem. Ale to było bardzo, bardzo, bardzo rzadko po jakichś egzaminach. Teraz mam albo mocniejszą głowę, albo dopasowuję ilość alkoholu do swoich możliwości. Yy, s- lubię nie pić, bo doceniam zdrowie. Lubię się też napić, bo coś we mnie to wyzwala fajnego, jeszcze jak jest e, grupa przyjaciół, z którymi się to miło robi. To tak.
Która z gwiazd dzisiejszego właśnie odcinka podobała ci się najbardziej?
Dzisiaj tak patrzę po... E, no chyba Maria. Chyba Maria z, z Jackiem. Bo zaskoczyła mnie Maria taka młoda, taka niepewna, a była taka dojrzała w tym spojrzeniu i Jacek ją pięknie prowadził. Byli bardzo tacy spójni. Nawet powiedziałem, że u nich ta świadomość i siła y, y, wzięła się z takiego y, uporządkowania. Oni byli tacy bardzo uporządkowani, tam się pojawiła fajna świadomość, między nimi gdzieś osadzona. A z kolei jeszcze patrzę też na Filipa z Agnieszką, bo Filip jest z takim bzikiem i taki pracujący, i taki głęboki, i taki już wie, jaka głębia jest w nim i umie z tego korzystać dobrze też. W aktorstwie, w ruchu. Jest bardzo odważny. Agnieszka mu bardzo dobrze pomaga w tym. No,
Dobrze są dobrani.
dobrze są. Dobrał ich ktoś dobrze, los ich dobrał. <laughs>
Ym, ale odpadła też dzisiaj Magda Mołek. No i czy jesteś w szoku ogólnie?
No. Tak, no i jest smutno i byłem też zaskoczony, bo ja patrzyłem, Magda tak y, stabilnie szła do przodu i tak próbuję sobie przypomnieć wszystkie tańce jednej Magdy i na przykład drugiej Magdy i Oli, które tak były. Tutaj no, no gdzieś spodziewałem się, nie powiem, szukałem, że to rozstrzygnięcie nastąpi, bo to jest brutalne co tydzień. Coś tam przycinają i jeszcze my do tego ręce dokładamy, nie? I, i tak by się chciało tak przyłożyć te ręce, żeby te ręce były czyste i żeby nie było na tych rękach krwi.
A się nie da.
<laughs> A potem będę jak Lady Macbeth po prostu, <laughs> że kto to zrobił. No nie ma ich, nie ma Magdy. Yy, widzowie też zadecydowali. Yy, nie wiem, oko kamery, popularność inna. U nas chyba miała trochę wyższą punktację. Bardziej myślałem, że to będzie się rozegra między Olą i, i Magdą, tak.
Drugą Magdą.
Ale słuchajcie, no żyjemy dalej, gramy dalej. Jeszcze
A czemu, słuchajcie, y, właśnie wy jesteście tacy, bym powiedział, no okrutni dla tej Magdy Narożnej, no bo oceniacie ją dość mocno. Em, ona wylewa siódme poty na treningach. Wiem, że też za kulisami płakała przez te własne, właśnie niskie oceny i, i oceny podczas y, mm, e, wygłaszania werdyktu. Więc ym, co właśnie jest takiego w Magdzie, że no, ten taniec wam się nie podoba?
Wiesz, jakby nie ma, jakby zwracaliśmy uwagę na to, idąc już dalej, na początku pierwszy, drugi odcinek, poznajemy się, dajemy jakieś wytyczne. Ona tańczy, ona się bawi, to jest wspaniała dziewczyna. Jak widziałem ostatnie materiały, jak zobaczyłem wszystkie te babcie, dziewczyny ze wsi, to jest w ogóle wow. I ja bym chciał jak najbardziej, a z drugiej strony w tym tańcu jakby brakowało trochę więcej dyscypliny, żeby ustawić ciało, żeby trzymać ramę, żeby być bardziej precyzyjnym, jeśli chodzi o kierunki. Za bardzo w tym takim, w takiej chęci, w takiej radości, za bardzo to się tak wszystko gdzieś upadabniało. I może, może po prostu więcej konkretu, więcej precyzji, więcej jakości, nad którymi no, trzeba pracować. I dzisiaj powiedziałem a propos Marii, że y, z Jackiem, że u nich jest od razu jakość. Jak stoją, to jest. Jak jest rozluźnienie, to jest rozluźnienie. I trzeba wiedzieć, kiedy mam być konkretny, kiedy mam być płynny, kiedy mam być długi, kiedy mam być szeroki. No chodzi o to, żeby zdawać sobie sprawę, że moja wypowiedź może mieć różne jakości, a tymi jakościami budujemy poziomy. No i jak, jakby budujemy wrażliwość też. Dla odbiorcy ją przekazujemy, więc
I tutaj go zabrakło.
no sama taka chęć i radość, yy, może inaczej. Trzeba patrzeć na siebie też z zewnątrz i, i szukać precyzji. Też jak mówimy, jak się wypowiadamy, to przecież aktor też stawia kropki, coś wydłuża, coś zwalnia. No trudne to jest, no i to nie jest to, że jesteśmy złośliwi. Ja bym nie chciał, żeby ktoś mówił, że ja kogoś lubię, nie lubię, bo ja bym chciał wszystkich lubić i ukochać. Nawet nie chcę, ja ich wszystkich lubię. No ale tam nas ktoś posadził, ja się też na to zgodziłem. I to jest okrutna, bolesna, ciążąca odpowiedzialność. Także wybaczcie nam, państwo, no.
No jest.
My tak nie z zamiłowania tak te szpile, tak po prostu to z zawodu. <laughs>
No niestety taki los jurora, że musi czasami dać niższą ocenę.
No musimy, no musimy, bo też nie możemy wszystkich w nieskończoność chwalić, chociaż chciałoby się powiedzieć tak, będziemy mówić dobrze. Proszę państwa, wyobraźcie sobie siebie na naszych miejscach i wtedy byście powiedzieli, o kurde, to ja stąd uciekam. <laughs>